Ok, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić placek malinowa chmurka. Tak on wygląda. Jest przepyszny, z galaretką, z malinami i masą przepyszną. Ok, zaczynamy od składników na ciasto kruche i będą nam potrzebne jajka, mąka pszenna, cukier granulowany, proszek do pieczenia i zimne masło. Wszystkie składniki są zimne. Tak? Zaczynam od 4 żółtek. Białka zostawiamy sobie na później. Ok, zaczynamy od odmierzenia 180 gram mąki pszennej. Proszku. Dodajemy następnie 3/4 proszku do pieczenia. I teraz bezpośrednio teraz będziemy dodawać 45 gram cukru granulowanego, więc wyzerujemy sobie wagę na 0. I teraz bezpośrednio dodamy 45 gram cukru. Ok, mamy 45 gram cukru granulowanego, mąkę i proszek do pieczenia. I teraz dodajemy nasze zimne masło bezpośrednio też. Wyzerujemy wagę. Dodaliśmy 120 gram masła, jak tutaj widzicie. I teraz już waga nam nie będzie potrzebna. Dodamy nasze 4 żółtka i wyrabiamy wtedy już ciasto rękoma. Ok, tak wyglądają nasze składniki na ciasto. Musicie się upewnić, że będziecie robić wszystkie etapy w takiej kolejności jak ja. To jest pierwszy etap, czyli wyrabianie ciasta. Drugi etap to będzie beza. Trzeci etap to będzie galaretka i czwarty krem. Musicie robić pierwsze ciasto, potem bezę. Potem będziemy robić galaretkę, a potem krem. Więc upewnijcie się, że zrobicie je w tej samej kolejności. Teraz mieszamy nasze składniki aż do wyrobienia ciasta, które włożymy do lodówki na 1 godzinę. Ok, tak wygląda nasze wyrobione ciasto kruche. Powiem Wam, że nie przerabiamy tego ciasta albo wyrabiamy go za długo. Zwyczajnie kilka, musimy je dobrze, aby wyrobić je delikatnie i zawijamy w folię. Ciasto zawinęliśmy już w folię i wkładamy do lodówki na czas, kiedy wyrabiamy naszą bezę. Więc przechodzimy do etapu numer 2. Przechodzimy do składników na bezę. Będą nam potrzebne Wasze 4 białka, które były w lodówce ze szczyptą soli, mąka ziemniaczana i cukier granulowany. Wszystkie składniki zaraz będziemy dodawać, mieszać. Zaczynamy od białek i przygotujemy sobie naszą blaszkę. To jest nasza blaszka i naszą blaszkę odwrócimy w tą stronę i papierem wyłożymy ją na górze w ten sposób. I naszą bezę będziemy kłaść bezpośrednio na górę naszej blaszki.
I w ten sposób tak to będzie wyglądać. Nasza beza będzie szła tutaj na górę i będziemy ją tak piekli. Nasza beza pójdzie na godzinę czasu do piekarnika i nasze ciasto nadal będzie sobie siedziało w lodówce do tego czasu, aż nasza beza się upiecze. Ja będę ubijać nasze białka w mikserze, więc zwyczajnie wrzucam białka do miksera, szczyptę soli i będziemy je ubijać na sztywno. Ok, tak wyglądają nasze białka już ubite. Jeżeli chcecie się przekonać, czy na pewno są ubite, po prostu odwróćcie górę do dołu i żeby Wam nic nie spływało. Tutaj mam już odmierzone 150 gram cukru. Będziemy stopniowo dodawać cukier teraz do białek, nadal miksując. Jak już nasze białka są połączone z cukrem, dodajemy mąkę ziemniaczaną. Pod koniec dodaliśmy 2 łyżki mąki ziemniaczanej i wykładamy to na blaszkę odwróconą dnem i tutaj wykładamy papier na godzinę i wkładamy do piekarnika na godzinę na 140 ustawiamy piekarnik. Tak wygląda nasza beza. Rozprowadziliśmy idealnie taki poprzek naszej, na wielkość naszej blaszki i wkładamy do piernika. I wkładamy teraz do piekarnika na godzinę czasu. 140 stopni. Na bezę wysypujemy bezpośrednio migdały. Garść migdałów będziecie widzieć, rozłożycie na bezę i do piekarnika wtedy. Ok, nasze ciasto wyjmujemy z lodówki i rozwałkujemy i składamy z powrotem do lodówki. Tak wygląda nasze ciasto, jest ładne i żółte, bo jest 4 żółtka, nie 3. I możemy sobie po prostu wyjąć papier i rozwałkować już je na papierze i wrzucić do lodówki z powrotem. Rozwałkowane już. Ciasto rozwałkujemy na wielkość blaszki i z powrotem wkładamy do lodówki. Ciasto jest lepkie, ale nie używajcie żadnej mąki, nie dodajemy więcej mąki, tylko po prostu je ładnie wałkiem albo rękoma można na wielkość blaszki po prostu rozciągnąć. Ok, nasze ciasto ładnie na blaszce rozciągnęliśmy i przykryliśmy widelcem na całości. Tak wygląda nasza beza po wyjęciu z piekarnika. Jak już po godzinie uchylamy piekarnik na 15 minut, zanim wyjmiemy ją, żeby sobie ładnie przestygła i zostawiamy ją do całkowicie przestygnięcia. Nasze ciasto wkładamy na 20 minut w temperaturze 190 stopni. Ok, to są nasze składniki na galaretkę. Będzie nam potrzebne 3 galaretki malinowe, wrząca woda i maliny. Będę używać mrożonych malin, możecie używać też malin świeżych. Jeżeli używacie mrożonych, to szybciej w ogóle Wam się stężeje ta galaretka. Jeszcze rozpuścimy 3 galaretki we wrzącej wodzie, 2,5 szklanki wrzącej wody. Jak się stężeje, to wtedy dopiero dodajemy maliny i włożymy do lodówki. Mamy nasze galaretki i dodajemy wrzącej wody.
I mieszamy od razu. Ok, odmierzymy sobie 600 gramów malin mrożonych. Te są akurat 300 gram w jednym opakowaniu, czyli będą potrzebne nam dwa takie opakowania. Ok, ciasto będzie bardzo ładnie wyrumienione. Tak ma wyglądać z piekarnika. I studzimy do całkowitego wystudzenia. Zanim włożymy galaretkę, te ciasto musi być całkowicie wystudzone. Ok, do galaretki wrzucamy teraz nasze maliny mrożone. Tak one wyglądają. Aż się stężeje galaretka. Tak wyglądają nasze maliny z galaretką. Nasza beza dalej sobie tutaj stoi. I teraz będzie się szybciej gęstnieć z malinami mrożonymi. Ok, żeby zrobić naszą masę, będzie nam potrzebna 36% śmietanka, 500 ml, czyli opakowanie takie, 3 łyżki cukru pudru, serek mascarpone. Tutaj będzie nam potrzebne takie jedno opakowanie, które ma 250 gram i dwa śmietanofiksy. Czyli pierwsze rozszczepimy naszą śmietankę z cukrem, dodajemy mascarpone i śmietanę fix. Mieszamy nasze składniki i będziemy mieli naszą masę. Wszystkie składniki mieszamy w mikserze. Pierwsze do miksera wlewamy naszą śmietankę 36% i ubijamy ją. A następnie dodamy mascarpone i cukier. A na samym końcu śmietanomix. Do 3 łyżek cukru pudru dodajemy 2 śmietanofiksy, a następnie mieszamy. Cukier dodaliśmy do naszej śmietanki. Widzicie, mamy sztywną masę i wtedy dodajemy nasz serek mascarpone. To jest gładki serek, tutaj widzicie całe opakowanie wejdzie. I dodamy jeszcze jeden cukier waniliowy. Tak wygląda nasza masa, jest dosyć gęsta, nie jak taka jakaś wodnista, bo po prostu dodaliśmy fixa do śmietany. Ok, tak wygląda nasze ciasto, czyli wyłożyliśmy dno z galaretką, z malinami. Powiem Wam, że jeżeli włożycie malin mrożonych bardzo szybko, bardzo szybko, ta galaretka niemalże w jednej chwili się ta galaretka Wam stęży. Więc jeżeli używacie mrożonych malin, musicie uważać, żeby właśnie Wasze kruche ciasto już było zimne. My mamy naszą masę tutaj. Powiem Wam, że dodałam trochę wanilii z laską. Powiem Wam, że dodałam do masy cukru waniliowego z laską wanilii właściwie, że ma takie waniliowe ziarenka jeszcze. Bo po prostu uważałam, że trochę nie była za słodka, tak jak chciałam. Więc zawsze możecie ją dosłodzić, jak miksujecie ją. Jeżeli dodacie fiksu do śmietany, to ta masa będzie gęsta i będzie Wam ładnie stała, nie będzie taka rozpływająca.
Więc teraz wyłożymy naszą masę na wierzch na maliny. I pokażę Wam, jak będzie wyglądało to, jak już wyłożymy. Masa, jak widzicie, tutaj jest bardzo gęsta. Nie jest jakaś wodnista masa. I nasza galaretka jest dosyć przyschnięta już, stężała. Nasza galaretka jest już dosyć stęskniała, po prostu ją wyrównałam ładnie na całej blaszce. I to jest nasza masa. Ok, tak wygląda nasza przykryta już chmurka. Czyli ona ma na sobie warstwę naszego kremu z mascarpone i teraz po prostu włożymy na nią bezę i wkładamy do lodówki. Będzie najlepsza drugiego dnia albo najlepiej się będzie kroiła po przynajmniej dobie w lodówce. Ok, to jest nasza beza i nakładamy ją na wierzch.
Nasza beza była idealnie zrobiona na wymiar pod naszą blaszkę, więc wszystko jest idealnie dopasowane. I wkładamy na dobę do lodówki.
Ok, tak wygląda nasza chmurka następnego dnia, już po upieczeniu wszystkich warstw i leżąc całą noc w lodówce. Wszystko powinno ładnie już wyglądać i zaraz pokroimy i pokażę Wam.